Cześć wszystkim, z tej strony Konrad. Byłem ostatnio w Agromie, kupiłem parę elementów, parę części do 60. No i pomyślałem, że skoro wymieniam, to coś tam nagram. To co? Bierzemy ciągnik na miejsce, na warsztat i działamy. I widzicie, uszczelka miski olejowej. Będę to wymieniał przy okazji wymiany oleju. Dzisiaj myślałem to zrobić, ale już jest godzina chyba tam nie 16 czy któraś. I wiem, że tego na pewno nie zdążę zrobić, więc to sobie odpuszczę, przełożę na jutro. Ponadto będę chciał założyć wieszak regulowany, bo jak pewnie pamiętacie, proszę bardzo, bo jak pewnie pamiętacie, to mam dwa jednakowe, czyli te nieregulowane, a do pługa, no i ogólnie do innych maszyn to potrzebny jest lepiej, lepszy taki jest. Lepszy jest taki regulowany, także sworznie są. Będę chciał jeszcze wymienić zaślepki, osłonki, czy jak to tak zwał, na koło z przodu, na piastę. Bo to szkoda, żeby to się brudziło, niszczyło. A tutaj mam taki koszyk, taką torebeczkę różności. Smarowniczki, zawleczki, śrubki, kranik, pierdółki takie. To co? Bierzemy się za robotę. Nie udało mi się nagrać, ale szpilka już jest wyjęta. Na razie szukamy, może coś się znajdzie. Trzymaj tam, ja spróbuję tym drugim tutaj dokręcić. Weź tam trochę pokręć, bo widzę, że jest za luźno. No i elegancko. Śrubka się trzyma. Będzie żyć. Teraz jeszcze się wziąłem za kokpit, bo tu mi brakowało jednej śruby. Ale będę chciał już wymienić na wszystkie jednakowe. Dobra, trzeba przekalibrować otwory. Gwintownik z Lidla, wkrętara i jedziemy.
Dobra, trzy jednakowe śrubki dokręcić. Będzie trzymać.
Nie, no nosem ci będzie trzymać, tylko na siłę. No nie będzie obciachu.
Trzeba się prezentować w internetach. Ach, tak. Dobra, to co? Trzeba znaleźć zawleczki. Gdzieś tu były. Są i zawleczki. O, widzicie? Jeden, drugi, oba takie same. Dziadowsko zamontowane. Jakieś takie byle jakieś śruby, nie śruby. Cholera wie co to jest. Zaraz to zmienimy. Widzicie, jakie dziadostwo? Jest chyba jakąś śrubą. Nie wiem, dziesiątka chyba, nie? No, jakąś siedemnastka. Trzeba zobaczyć. Powiem wam, że nie lubię takiego dziadostwa, jak wszystko jest, kurde, pod inny klucz. Dobra, siedemnastka, dwie siedemnastki, idziemy. Jak jest wszystko pod inny klucz, to ja bardzo tego nie lubię. Więcej czasu schodzi z dopasowaniem narzędzi niż z samą robotą. Siedemnastki pasują. A teraz tak, niestety mi tu grzechotka nie podejdzie. Chociaż może nie, nie podejdzie. Tu, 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 tu.
Dobrze, wejdzie. A na dole to były 30. Tak jest. Wiem, bo wczoraj zakładałem. Dobra. Wieszak będzie na zapas. A u mnie coś, dopóki nie dostanie drugiego życia, to nie zostaje wyrzucone. A jest jeszcze w konkretnym stanie. Dobra. Sworzeń. A widzicie, tak to jest. Czasem ładnie pasuje, a czasem trzeba stuknąć. Dobra, trzeba ich pomłotać. Może jakiś przyjaciel serdeczny. I patrzcie. I patrzcie, nie chce podejść, nie pasuje. No widzicie, trochę szlifowanka i już pracuje jak należy. Elegancko przechodzi, prawda? Dobra, mocujemy to. Szkoda czasu.
No i super. Dobra, to poprawiam zawleczki, skręcam to i biorę się za drugie. Jak widać, pięknie się prezentuje. Sworzeń założony, zawleczki pozaginane z jednej, z drugiej strony. Elegancko. Mi się podoba. A przy okazji od razu wrzucimy ten trzpień, sworzeń, bolec, czy jak kto tam to nazywa. Każdy wie, o co chodzi, nie? Gitara! Dobra, ale teraz to się chyba zajmę tym. Brzydko wygląda, jak są różne, nie? Dobra, idę po klucz i próbuję to odkręcić. No widać, pierwsza poszła. Przy okazji to nasmaruję, bo szpachelka się przyda. Smarowania nigdy dość. Pięknie wygląda. Dobra, to jest raz. Idziemy z drugiej strony.
<clears throat> Powiem wam, że takie szczegóły, tak nie wiem, kurde, niejednakowe nakrętki, śruba zamiast sworznia, albo brak jakiejś śrubki. No nie są to rzeczy, które by jakoś utrudniały pracę, ale przyjemniej się pracuje na takim sprzęcie. Przyjemniej to dla oka wygląda. Dobra, starczy. Dobra. Dobra. To ja to dociągnę. No i kolejna rzecz zrobiona. Rozpieczętujemy cięgiełko, czyli łącznik centralny z Waryńskiego, także nie byle co. P150 zł. Ale wydaje mi się, że lepsze rozwiązanie niż te importowane chłamy za 6 dych z dwoma sworzniami już na łańcuszku. No także oferta atrakcyjna, prawda? Tylko pytanie, jak długo to wytrzyma. Dobra, idę po nożyk. No i mamy w pełnej okazałości. Proszę bardzo. Elegancio. Dobra. Swoją drogą chodzę, krążę, patrzę. I widzę, że jest tutaj otworek. Nie z tego, że jest otworek. Ano to z tego, że spróbuję to wykorzystać pod mocowanie łącznika. Czy się uda? Nie wiem, zobaczymy. Trzeba na razie przymierzyć. Trzeba przymierzyć na razie ten łącznik. Opa! Czy to w ogóle zda egzamin? Na długość, szerokość, pochyłość i tak dalej, i tak dalej. No patrzcie. Widzicie? Niedużo brakuje, nie? Może coś się uda. Zobaczymy. Nic. Otwór i tak jest, i tak jest. Rozwiercę go pod M10. Pod śrubę M10. Także bierzemy wiertło.
Pod M10 jest wiertło 8,5, ponieważ M10 ma skok 1,5, a 1,5 odjąć 10 to jest 8,5, więc 8,5 wiertło. Dobra, trzeba wziąć gwintownik. Pamiętajcie, lidlowskie są najlepsze. Dlaczego? Bo są najtańsze. <laughs> Nie no, żartuję. Badziewie, ale innego nie mam. Najlepiej tak w miarę prostopadle wprowadzać. Dobre do tego są kostki z wywierconymi otworami prostopadłymi, ale jak się nie ma, to i tak pójdzie. Chodzi o to, żeby to po prostu można było wkręcić śrubę, a nie statki przewozić, nie? Wchodzi ładnie, elegancko. Swoją drogą, trochę w branży jestem. Jakbyście mieli jakieś pytania odnośnie branży metalowej, walcie śmiało, może coś będę wiedział. Na co dzień się tym zajmuję zawodowo. Może coś podpowiem. Trzeba znaleźć śrubę dziesiątkę. Wiecie, ja tu miałem gdzieś na wierzchu. Gdzieś w tym bajzlu. O, patrzcie, coś jest. Tylko czy to one nie są z lewarka? No chyba są z lewarka. Chociaż lewarek raczej skręcony. Tak, skręcony jest lewarek. Dobra, bierzemy to. Widzicie, jak ładnie.
Elegancko. Weszło do końca. No i dobra, i co ty teraz chcesz, człowieku, zrobić? No zaraz zobaczycie. Cięcie. No to patrzcie, co teraz wymyśliłem. Co, łańcuch? Nie, nie łańcuch. Ale patrzcie, co z tym łańcuchem będzie zrobione. Na razie na bok. Jedną ręką to ciężko. Wiadomo, ale dobra. I teraz co? Łańcuszek, podkładka i podkładka sprężynowa. Sprężynowa po to, żeby się nie odkręcało. Na razie palcami. I teraz cyk. Cięgiełko, czy jak to woli łącznik. Przewlekamy przez dziureczkę.
Kilka miesięcy.
I gotowe. Widzicie? Śrubka, łańcuch, sprzączka, klamerka. Gotowe. Elegancko się prezentuje, nie? Ja jestem zadowolony. Dobra, kończymy na dzisiaj te zabiegi. Jak widzicie, 60 odstawiona. Parę elementów udało się wymienić. Mam nadzieję, niedługo uda mi się w końcu wymienić ten olej. Za każdym razem jak się biorę za to, to zawsze jakaś przeszkoda wyskoczy. Planuję na sobotę, co z tego wyjdzie, zobaczymy. Na razie to tyle, trzymajcie się, do kolejnego odcinka, cześć.